Tak mi się wydaje po prostu, bo jest lepszy.
Myślę, że Górnik wygra z Jagiellonią, ponieważ mamy dobrych piłkarzy, którzy są w formie, ale musimy uważać, bo Jagiellonia też ma dobrych piłkarzy.
Bo Śpiączka bardzo dobrze strzela i Bonin ma też dobre strzały.
Bo mają lepszy skład.
Górnik, mamy bardzo dobrego bramkarza w formie i Leandro może wypchać dużo zawodników i jest bardzo szybki.
Bramki może strzelić Grzegorz Bonin.
A poza Boninem też Śpiączka.
Bo jest lepszy taktycznie.
Lepszy taktycznie, ma lepszych obrońców, a Jagiellonia nie jest taka zaawansowana jak Górnik.
Nowak i Śpiączka.
Bonin i Tymiński.
Śpiączka.
Ponieważ mamy bardzo dobry skład i myślę, że Bonin trafi kilka bramek, ale Cernych też jest bardzo niebezpieczny.
Poproszę Leandro, żeby go wykosił.
No, mamy bardzo dobrych obrońców, takich jak Leandro. Myślę, że on może go zatrzymać.
Moim zdaniem po prostu Górnik powinien z nimi wygrać.
A ty, Fedor, jak myślisz, kto będzie lepszy?